W tym momencie bardzo proszę o wystąpienie pani doktor habilitowanej Katarzyny Smyk, profesor U M C S, reprezentująca Instytut Nauk o Kulturze U M C S, która przedstawi temat zbiory fonograficzne w świetle zapisów Konwencji UNESCO dwa tysiące trzy, kilka inspiracji. Zanim pani profesor się tutaj ulokuje, ja tylko powiem, że głównym organizatorem dzisiejszego panelu jest Polskie Seminarium Etnomuzykologiczne. Współorganizatorami jest Instytut Nauk o Kulturze U M C S, patronat nad wydarzeniem objął Pismo Folkowe, a drugim współorganizatorem są zbiory fonograficzne Instytutu Sztuki P A N w Warszawie. Czy już możemy zaczynać?
Szanowni Państwo, witam serdecznie, bardzo dziękuję organizatorom, pani dyrektor, panu dyrektorowi skansenu, ale też Polskiemu Seminarium Etnomuzykologicznemu Agacie Kusto za zaproszenie i za możliwość podzielenia się i za możliwość podzielenia się w takim porządku kilkoma moimi wynikami moich małych analiz, troszkę doświadczeniami w ochronie dziedzictwa niematerialnego, a w ostatniej części obserwacjami. I tak, z tych, w związku z tym, że jesteśmy w muzeum, to ja zaczynam od artykułu pierwszego ustawy o muzeach. Kiedyś w jednym czy drugim projekcie szukałam tych elementów niematerialnych czy niematerialnego dziedzictwa w obecnej ustawie o muzeach i rzeczywiście już nawet w pierwszym artykule odnajdujemy pojęcie niematerialności, czy też treści niematerialnych, wartości. I podkreślam te kwestie, te kwestie niematerialnego charakteru elementów, które muzeum ma chronić, ale też podkreślam słowo wartość, ponieważ w, istnieje sporo definicji dziedzictwa niematerialnego, ale też zaraz u zarania wprowadzania, implementacji konwencji UNESCO w Polsce pojawiła się między innymi taka wypowiedź ministra kultury i dziedzictwa narodowego ówczesnego pana Piotra Żuchowskiego w tym właśnie folderze, książeczce wydanej przez Narodowy Instytut Dziedzictwa, gdzie on mówi, że dziedzictwo kulturowe akumuluje i przechowuje wielorakie treści intelektualne, moralne, społeczne czy estetyczne. Czyli znowu widzimy wartości, znowu widzimy wartości. One już na tym takim bardzo wysokim poziomie pokazują to współistnienie w jednej płaszczyźnie i tego, czym ma się zajmować muzeum i tego, jak czy co ma chronić konwencja UNESCO. Natomiast w następnym kroku popatrzmy na to, na ile te fonograficzne zbiory, na ile zbiory fonograficzne są niematerialne. I też pytam, w jakim sensie są, chyba wolę ten.
Głośności do transmisji.
Ja wiem, wiem, ale to
To w takim razie Łukasz tam przykręci.
przeszkadza mi to mówić. A Państwo słuchać. No właśnie, i teraz myślałam, w jakim sensie te zbiory niematerialne mogą być, mogą być, zbiory fonograficzne mogą być niematerialnymi. Znamy, czy wiemy, że muzeum zajmuje się też bardzo wieloma, i od naprawdę profesjonalnie i kompleksowo, zjawiskami stricte materialnymi. I dlatego, i dlatego chciałam, żebyśmy zobaczyli w całości pracy muzeum też, też te muzealia, już do tego nie zaglądamy z, z braku czasu, że to Państwo znają te definicje, które ja z kolei odnoszę do tak zwanych materialnych korelatów niematerialnego dziedzictwa kulturowego, które są wpisane do, do konwencji UNESCO, do dyrektyw operacyjnych i do wielu definicji dziedzictwa niematerialnego. Materialne korelaty polega to na tym, że pisanka, pisanka, chałupa, izba jest, jest materialnym korelatem tych wartości niematerialnych. Czyli, czyli muzeum będzie chroniło muzealia, element materialny, pisankę, chałupę, no jeszcze szukam odpowiedzi, co, jakieś narzędzie pracy. Natomiast konwencja UNESCO nie, nie będzie chronić pisanki ani tego narzędzia pracy, ani chałupy będzie chronić. To te wartości niematerialne, czyli praktyki związane z tą chałupą, z tą pisanką, umiejętności, rzemiosło tradycyjne, praktyki społeczne, cała wiedza o świecie związana na przykład z drewnem, przechowywaniem drewna, budowaniem z tego, impregnacją tego drewna w myśl, zgodnie z tym, jak to robiono u nas przez, przez pokolenia. Czyli, czyli gdzieś ta materialność, czy tej, powiedzmy tak, to co mogłaby chronić konwencja UNESCO z, z działań muzeum według ustawy, to są właśnie wszelkie praktyki, które nie widzimy bezpośrednio, gdy wchodzimy do chaty, tak, bo ona jest odebrana społeczności, wzięta ze społeczności lokalnej, przeniesiona tutaj, z jej wystrój jest zbudowany z wielu, na podstawie wielu przekazów i wielu elementów archiwalnych, być może z tej miejscowości, a może już z innych. Także zobaczymy, że są te wartości niematerialne, one są natomiast rozproszone, gdybyśmy mieli odnieść do jakiejś lokalności, do jakiejś grupy depozytariuszy. No dobrze, a teraz w jakim sensie zbiory fonograficzne są niematerialne? Temu służy tak, taki mój drobny Diagram, w którym widać po jednej stronie bardzo materialne elementy, czyli powiedzmy tę pisankę, a po drugiej stronie niematerialne, czyli wartości. I dlatego te zbiory fonograficzne na tej osi, na tej osi zarysowałabym właśnie w postaci tego wyraźnego żółtego, żółtego krzyżyka bardzo blisko tych elementów niematerialnych, na pewno bardzo blisko wartości niematerialnych. Ten diagram może też być Państwu przydatny w sytuacji, gdy będziecie myśleli, na co w tym momencie położyć nacisk, jeżeli chodzi o zabezpieczenie tego elementu, tak? Czy bardziej na samą chałupę, czyli jesteśmy bardzo blisko materialnego aspektu, czy właśnie już, te, już ona stoi, już jest bezpieczna, ma, ma dach, nie przecieka. Możemy teraz zajmować się coraz bardziej tymi elementami niematerialnymi, aż no, zbliżyć się do, do niematerialności w myśl konwencji UNESCO. Następna rzecz, do jakiej zajrzałam, to jest artykuł trzydziesty drugi ustawy o muzeach i pomyślałam, że świetnie to pomoże nam, nam w tej mojej, w poprowadzeniu tej mojej opowieści o aspektach niematerialnych zbiorów fonograficznych w muzeach, gdy zestawimy to z konwencją UNESCO. Patrzyłam, że jest naprawdę bardzo duża, duże podobieństwo celów, tak? Czym zajmują się muzealnicy? Gromadzeniem, urządzaniem wystaw, organizowaniem badań, prowadzeniem działalności edukacyjnej i tak dalej. A jak definiuje, a jak definiuje ochronę konwencja UNESCO? Mamy tutaj wymienione te aspekty, widać identyfikację, dokumentację, zachowanie, aż po rewitalizację, ale i dla, dla, warto zapamiętać dla dalszego ciągu tej, tej mojej prezentacji to, co jest podkreślone i zaznaczone, pogrubione w głowie tej części slajdu, czyli środki mające na celu przetrwanie niematerialnego dziedzictwa kulturowego. No, dokonałam jeszcze następnej, następnego porządkowania tych danych z artykułu trzydziestego drugiego ustawy o muzeach i zobaczyłam, że to, co jest tutaj właśnie nad kreską, pierwszy i trzeci aspekt z artykułu trzydziestego drugiego, czyli gromadzenie, naukowe opracowania oraz organizowanie badań, ekspedycji naukowych, bardzo mogłoby i może i przydaje się do tych pierwszych pięciu, pierwszych pięciu form ochrony w myśl konwencji UNESCO. Czyli na pewno do identyfikacji, tak? Jeżeli chcemy zorientować się, Co to za pieśń, a skąd pochodzi, no to oczywiście jak w dym do Jacka Jackowskiego: Jacku, pomóż, ty pomożesz nam zidentyfikować, jaki to teren, jaki to obszar, zidentyfikować zjawisko dziedzictwa niematerialnego, czyli z których, z których stron pochodzi ten zwyczaj, o którym jest ta opowieść czy to nagranie. No na pewno dokumentacji, ponieważ zostaje ślad, jest utrwalony na nośnikach, przez to samo dokonuje się zabezpieczenie tego dziedzictwa. To zabezpieczenie pokażę bardzo mocno z tym niebieskim punktem na dole, czyli z rewitalizacją. Jest taka forma ochrony dziedzictwa niematerialnego w myśl konwencji UNESCO, że można elementy, aspekty tego dziedzictwa rewitalizować. Nie można, nigdy nie będzie objęte ochroną i wpisem na listę UNESCO zjawisko, które jest zrekonstruowane, czyli została przerwana ciągłość, a następnie mamy, mamy wyraźną po dwóch pokoleniach ciągłość przekazu międzypokoleniowego, a potem mamy nagle po dwóch, trzech pokoleniach ktoś postanawia, żeby od, odnowić to dziedzictwo. To będzie rewitalizacja całości, a w konwencję UNESCO wpisana jest rewitalizacja aspektów dziedzictwa. Ja może podam tutaj przykład spycimierskiego Bożego Ciała. Teraz są tam układane te bardzo bogate dywany, ale w wyniku różnego typu badań społeczność przypomniała sobie i rozmów przypomniała sobie, że bardzo wartościowe są też te pierwsze ich łączki, czyli to, że brano różne kwiaty, mieszano razem i wysypywano po prostu kolorowo, nazywali to łączką. Tych wzorów dzisiaj nie robią, bo uważają, że to są brzydkie, nieefektowne. Natomiast przez to samo, że, do, że zrobiliśmy część badań, dopytaliśmy o to, to chociaż kawałeczek tego dywanu dzisiaj robią w postaci łączki, chociaż odrobinę tła na przykład w postaci tak zwanej przez nich łączki. Czyli to jest rewitalizacja jednego z elementów. To może tyczyć na przykład mamy strój, jest ważny, chronimy go, ale, ale brakuje nam jeszcze pewnych elementów, na przykład haftu. I wtedy do stroju, który już jest w ciągłości, dodamy element, którego ciągłości przekazu nie ma. Także to jest ta rewitalizacja. I no cóż, to by nam pokazywało, że zbiory fonograficzne, które znajdziemy w muzeach, ale też nie tylko, mogą naprawdę posłużyć do bardzo wielu aspektów ochrony dziedzictwa niematerialnego. Natomiast no, pod jakim warunkiem? Moglibyśmy powiedzieć, teraz patrzymy na artykuł drugi ustawy o muzeach, że no my to wszystko robimy, natomiast ewidentnie brakuje tego, co dodałam na dole. Brakuje w takim myśleniu muzealnym, więc jeżeli byśmy chcieli, aby zbiory fonograficzne działały, W myśl konwencji UNESCO, to by należało ten zbiór fonograficzny z konkretnej lokalności, z konkretnej, z konkretnej rodziny, konkretnego wykonawcy połączyć z praktykowaniem. Bo, bo dziedzictwo niema-, niematerialne to jest praktykowanie. Same zbiory zawarte na, na taśmach nie są dziedzictwem niematerialnym. Są zbiorami, z pomocą których można byłoby chronić dziedzictwo niematerialne. Ale drugi punkt, chronić z członkami wspólnoty, dla której te nagrania, które są na tych, na tych nośnikach, są częścią dziedzictwa. Czyli razem z tą wspólnotą nagrania, które są w, na, wprowadzać do żywego obiegu. Dziedzictwo bowiem musi być żywe, ostatni ten niebieski punkt jest ży-, musi być żywe, musi trwać w cyrkulacji treści kulturowych. To jest pewnie jakiś element na dyskusję, na ile będzie rewitalizacja całości, a na ile fragmentu. Myślę, że Państwo mają bardzo duże doświadczenie, ponieważ wiele, wielu na przykład muzyków, grup, kapel korzysta właśnie ze zbiorów fonograficznych w celu rewitalizacji, odnowienia jakichś elementów swojego dziedzictwa. I to jest, i to byłby właśnie ten, czyli żeby śpiewać to tak jak kiedyś moja babcia, ja nie mogę śpiewać tak jak ona, ale poszukam w archiwach i teraz będę się tego uczyć w te, na ten sposób jak ona, będę powtarzać jej repertuar. Czyli ta cyrkulacja treści została, ta wnuczka pamięta, że babcia, jak babcia robiła, mama też, ojciec śpiewał, ale on tak bardzo już nie kultywował tego. Czy cyrkulacja treści jest w rodzinie, natomiast przez chwilkę było przerwane to, że ta wnuczka nie miała się od kogo nauczyć tego śpiewu, więc korzysta z, z nagrań. Czyli do żywej praktyki z członkami wspólnoty, której nagrania dotyczą, po to, żeby dziedzictwo, żeby ta cyrkulacja treści była żywa. Czyli można powiedzieć, róbmy swoje, tyle tylko, że, że pamiętajmy o tym aspekcie podmiotowym dziedzictwa. Z czynnym udziałem depozytariuszy, który, którzy uważają to, co jest na tych nagraniach, to, co my chcemy nagrać, za część swojego dziedzictwa. Pamiętajmy, że to ma służyć bezpośredniemu przekazowi, ma też niwelować zagrożenia, a nie je generować, bo tak też może być, że dostęp, wolny dostęp do archiwów może spowodować, że, że na przykład depozytariusze będą wyłączeni z ochrony dziedzictwa, swojego dziedzictwa, przyjdą osoby niezwiązane z tą lokalnością, niezwiązane z tą wspólnotą i, i będą na przykład odcinać kupony, mia, mia, mienić się depozytariuszami w myśl konwencji UNESCO, odcinać sobie kupony, zarabiać na tym. Czyli to jest na przykład tak, że musimy uważać, aby nasza praca zbieraczy fono i do fono, fono, zbiorów fonograficznych opiekunów, nie generowała zagrożeń. No i też mamy ten obowiązek uświadamiania o dziedzictwie. I teraz nawiązując do wystąpienia wprowadzającego w panel doktora Agaty Kusto, jeżeli byśmy mieli myśleć o tym, że zbiór, jakiś zbiór fonograficzny, nie mówię wszystkie jakiś, mógłby trafić do rejestru dobrych praktyk w ochronie dziedzictwa niematerialnego, to pod warunkiem, że wykaże to, co jest tutaj pod czerwonym upodmiotowieniem, upodmiotowieniem tej ochrony. No właśnie, jak to można zrobić? Teraz przejdę do drugiej części, czyli do moich doświadczeń, którymi chciałam się podzielić. Myślę, że warto korzystać z metodyki centralne, Centrum Archiwistyki Społecznej, czy w ogóle archiwów społecznych. Centrum Archiwistyki Społecznej dysponuje warsztatami, publikuje, przyjeżdża z warsztatami, więc można, można nawiązać współpracę i korzystać z tej, z tego właśnie Centrum Archiwistyki Społecznej, ale też przez to samo, że te informacje, jak, co to znaczy tworzyć archiwum społeczne, jest, jest, są dostępne na stronie Centrum Archiwistyki Społecznej, więc każdy może wziąć i próbować budować, przymierzać do swojego dziedzictwa niematerialnego. I teraz te moje doświadczenia pokazują, że jest to bardzo pozytywne. Zaraz powiem, pod jakim względem. No właśnie, aspekt podmiotowy na przykładzie Społecznego Archiwum Spycimierskiego, S A S. To, to, to budowanie rozpoczęło się w, w pierwsze pomysły, to był dwa tysiące dziewiętnasty rok, powolutku to idzie. Natomiast cała siła, i tam pomaga, pomagał tę metodykę budować i konsultować doktor Arkadiusz Jełowicki. On był od dziewiętnastego roku też badaczem Spycimierskiego Bożego Ciała w moim zespole, więc, więc znał społeczność, wiedział, jak z nią pracować. Czyli aspekt podmiotowy. Od społeczności teraz dojdziemy do archiwów i fonograficznych troszkę z innej strony. I tak, natomiast co jest najważniejsze? To już jest Wejherowo i to, jak w zeszłym roku też odbywały się konsultacje społeczne związane właśnie z budowanym tam powstającym archiwum społecznym. Fragment nie oznaczyłam, przepraszam, ale to jest z tej książki Obraźnik i obraźniczka to brzmi dumnie, pokłon feretronów jako niematerialne dziedzictwo kulturowe, Wejherowo dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Ja wiem, że to jest nad, nad zdjęciami, no bo akurat tam pracowano nad zdjęciami, chociaż w archiwach, w archiwum społecznym spycimierskim są też nagrania. Ale, ale nad zdjęciami. I teraz cała istota tego, tej pracy przy archiwum społecznym to jest w, no, między tymi ludźmi, w ich rozmowach, w ich twarzach. W tym, że oto społeczności musiały się zebrać, żeby zastanowić się, z którego roku może być to zdjęcie, identyfikować os- osoby, identyfikować, identyfikować płoty, kawałki architektury spycimierskiej, czy w tym wypadku wejherowskiej. Która to jest pielgrzymka, a dokąd wtedy szliśmy, a gdzie się odbywał ten pokłon feretronów, który na tych zdjęciach jest oglądany. A jedno z piękniejszych, tamte były konsultacje w Gdańsku Oliwie, w tamtej parafii i wśród pielgrzymów, obraźników, obraźniczek, a to akurat młodzi obraźnicy i Wejherowo, Muzeum Piśmiennictwa i Historii. I myślę, że to jest właśnie te wypieki, które widać na ich, na ich twarzach, czyli to zaangażowanie w opis zdjęcia. Oni mieli za zadanie opisać, spróbować maksymalnie jak najwięcej, tak, a poza tym stąd wyszli zapytać seniorów u siebie, u siebie w miejscowości. Tato, dziadku, ciociu, a co, a co to jest za, a kto jest na tym zdjęciu, a z kiedy, a z którego momentu ono pochodzi. Jak Państwo widzą, pracują z kartami opisu tych, tych archiwalnych elementów. I dlatego ten aspekt podmiotowy bardzo do niego zachęcam, bo dopiero wtedy, gdy włączymy społeczność, będziemy mogli, myśląc o rejestrze dobrych praktyk, udowodnić, że dzięki mojemu archiwum, dzięki naszemu archiwum przedłużono czy przekazano, wzmocniono przekaz bezpośredni, międzypokoleniowy, bezpośredni przekaz dziedzictwa treści, umiejętności, wiedzy, wiedzy, praktyk społecznych. I trzecia, ostatnia część mojego wystąpienia jest związana z moimi obserwacjami, z tym, że przyglądam się światu, wiele rzeczy mnie interesuje. To jest Zofia Rydet. Znają Państwo na pewno jej kolekcję zapisu socjologicznego. Zresztą bardzo piękne, tak żeby można było, można było wpatrywać się. Zofia, Zofia Rydet jeździła po, po wsiach, po świecie, po wsiach, po Polsce i fotografowała, tak, fotografowała powiedzmy ludzi, mieszkańców wsi w ich naturalnym kontekście. Poprosiła: usiądźcie w takim miejscu, które jest dla was ważne. Ten, ten akurat spod Tatrza, góral powiemy ogólnie, obok siebie posadził swoje portki, prawda? To jest tak. No i czy już ktoś się domyśla Podhale, okolice Białego Dunajca? Czy ktoś się domyśla, czemu ja mówię o Zofii, o Zofii Rydet?
To akurat inne jeszcze zdjęcie. Jest to w ogóle cały zbiór, tak? Jest to rodzaj archiwum, może nie fonograficznego, ale jak mam inspirować, to nie daję przykładów wprost, tylko na razie z, z tego, co wydaje mi się, że może by Państwu przydało się. Zofia Rydet, no właśnie. Zofia Rydet i jej, i jej zbiory w tym roku zostały wpisane do, do polskiego, do polskiego rejestru, do Polskiego Rejestru Pamięci Świata. Jest taki program UNESCO, chyba to tak, Międzynarodowa Lista Światowego, Światowego Dziedzictwa właśnie stworzona od dziewięćdziesiątego siódmego roku, a cały program powstał w dziewięćdziesiątym drugim roku. Czyli mamy już sporo, sporo wiedzy na ten temat. U nas prowadzi to Polski Komitet do Spraw UNESCO, ale też Dyrekcja Archiwów Państwowych, Narodowych. Przepraszam, jeżeli nie, nie, nie mówię tego, zaraz może się poprawię, ale właśnie zwracam uwagę na te, na te elementy, na te... Szukam, gdzie to jest w Polsce, kto się tym zajmuje, bo nie przygotowałam się. W każdym razie całość tego kończy się tym moim czerwonym podpisem na dole. To jest znowu fragment ze strony Centrum Archiwistyki Społecznej, że oto zbiory społeczne, zbiory, a więc czytajmy tutaj dalej, może też w przyszłości zbiory fonograficzne, mogą trafić na polską listę Krajowego Programu UNESCO Pamięć Świata. W tym przypadku w zeszłym roku to był, to był zapis socjologiczny Zofii Rydet oraz spuścizna Jerzego Kukuczki, jego dokumentacja fotograficzna. I to nam pokazuje, że w tym sensie zbiory, w tym i zbiory fonograficzne, też wymagają ochrony. I może akurat Państwo przymierzą się, żeby również część swoich zbiorów wydzielić i spróbować z polskimi partnerami programu UNESCO Pamięć Świata wpisać na tę listę. Dziękuję.